<laughs> Dlaczego oni cały czas krzyżują moje plany? Ja już nie mogę, serio. Dzisiaj jako Argentyna, czyli ja, oczywiście stworzyłem nową maszynę, która utworzy country balla. To bardzo dobry pomysł. Co się stało z Squishyland? Aj, bardzo mi smutno, bo cały czas krzyżują moje plany. Nic ci na to nie poradzę. A czekaj, w ogóle chciałbym utworzyć country balla. Argentyna, powiedz mi, jak działa ta maszyna? Działa ona tak, że oczywiście wpisze się jakiekolwiek imię albo nazwę, to wtedy z tego tworzy się country ball. Na przykład napiszę na przykład robot i klikam guzik. Jestem country ball robot. O, właśnie, piękny wynalazek, Argentyna. Bym mógł zrobić? No pewnie. Jeden raz. Okej. Giga chat. Co? Jestem Giga Chat. Kim się nazywasz? Ja nazywam się Squishyland, Giga Chadzie. W czym ci pomóc? Zaatakujmy Polskę! Się robi. Dla ciebie wszystko, Squishyland. Ach, jaki piękny dzień. Piękny poranek oraz super zabawa. Co jest? Witaj, Polska. Kim jesteś? Widz GigaChat. Co? Widz GigaChat, ty jesteś prawdziwy? Tak. Jest, Squishyland mnie stworzył. Squishyland? <laughs> Jak to możliwe? No możliwe. Argentyna stworzył nową maszynę do tworzenia country balli. A! Jezu, jaki problem. Dobra. To było dziwne. Lepiej poproszę kogoś, żeby nas uratował. I to szybko! Czat, potrzebuję twojej pomocy. Co znowu Polska? Zaczynają być nowe kłopoty. Argentyna stworzyła maszynę do tworzenia country balli. Co to za maszyna? Argentyna to chyba jest dziwna, co? No trochę jest dziwna, ale to nic nie sprzeczy. Lepiej uratujmy inne kraje, zanim będzie problem. Okej, Polska.